Dzień doberek! Tutaj DRWAL Rębajło i witam was w historii kart Hearthstone. Jak wiemy, w Hearthstone'ie pełno jest legend, lecz nawet pośród zwykłych stronników czy zaklęć znaleźć można ciekawe historie do opowiedzenia. Spośród oddanych przez was ostatnio głosów zaintrygowała mnie jedna karta, którą dzisiaj wybrałem. Także postacią na ten odcinek jest nie kto inny jak PAN ŚMIERCI! Uhaha, no to nam się trafiło mroczne indywiduum. PAN ŚMIERCI. Tytuł ten brzmi naprawdę majestatycznie, tym bardziej, że wszystkie jego sekrety spoczywają daleko na mroźnych ziemiach Northrendu. Na początek pytanie podstawowe. Kim właściwie jest PAN ŚMIERCI? Zagrywając go w Hearthstone'ie trudno to stwierdzić na pierwszy rzut oka. Czy jest to ghoul, czy może szkielet? Okazuje się, że prawda jest znacznie bardziej przerażająca. To krasnolud! A wiecie, co jest gorsze od wkurzonego, zakutego w zbroję krasnoluda z wielkim mieczem? Nieumarły, wkurzony, zakuty w zbroję krasnolud z wielkim mieczem. Prawda jest bowiem taka, że nasz koleżka to właśnie krasnoludzki rycerz śmierci.
Śmierć mnie nie przeraża!
O tych jegomościach nieco wiemy. Rycerze śmierci swoją historią sięgają daleko, bo aż do czasów II wojny. Nas jednak interesują obecni przedstawiciele tej profesji. Są to upadli bohaterowie, czempioni, którzy albo zginęli dzielnie w boju z plagą nieumarłych, albo dobrowolnie zaoferowali jej swoje usługi. Niezależnie od tego, jak się znaleźli w objęciach śmierci, król Lisz Arthas wybrał spośród nich najlepszych, najbieglejszych w boju i najbardziej okrutnych. Stworzył z nich swoją gwardię przyboczną, która niczym jeźdźcy apokalipsy prowadziła nieprzebrane zastępy plagi do boju. Powiadają, że panami śmierci zwano tych, którzy za życia z oddaniem służyli światłości. Teraz pytanie, skąd pośród tych mrocznych wojowników znalazły się krasnoludy? Jak ci przyjaźni, korpulentni brodacze zostali zmienieni w nieumarłe maszyny do zabijania? Część z nich pewnie wpadła w szpony plagi podczas ekspedycji do Northrendu. Część zaś poległa, a następnie została ożywiona jeszcze we wschodnich królestwach. Decydując się na grę krasnoludzkim rycerzem śmierci, dowiadujemy się, że padliśmy broniąc swojej ojczyzny, Khaz Modan. Elementem szkolenia zaś było zabicie swojego niegdysiejszego towarzysza broni. No cóż, życie jest brutalne. Jak wiemy, duża część rycerzy śmierci w końcu zbuntowała się przeciwko królowi Liszowi. Byli jednak i tacy, którzy pozostali wobec niego lojalni, zaś pośród nich byli także panowie śmierci. Służąc pod komendą samego Kel'Thuzada, siali oni na polu bitwy strach, bowiem wraz z ich śmiercią od razu rosły morale oponentów. Jak to się mówi, żyje się tylko dwa razy. Ale cóż, jak widać, całą resztę sekretów Pan Śmierci zabrał ze sobą do grobu. Pamiętajcie podawać swoje kolejne typy kart w komentarzach, a jeśli się podobało, zostawcie łapy w górę. Ja się z wami żegnam, widzimy się jeszcze w tym życiu. Do zobaczenia!
Śmierć!